Dzisiaj w Pop Culture Gallery w Starym Browarze otwieramy wystawę Andy Warhol: A Kind of Retrospective. To jest wyjątkowa wystawa, na której pokażemy pracę Andy'ego Warhola, amerykańskiego artysty, legendy pop artu. Myślę, że jednego z najbardziej, najlepiej rozpoznawalnych artystów na świecie. Nasza teza wyjściowa jest taka, że wiele osób kojarzy Andy'ego Warhola przede wszystkim z jego najbardziej ikonicznymi pracami, czyli z obrazami z puszką zupy Campbell's czy z grafikami z wizerunkiem Marilyn Monroe. I my chcieliśmy pokazać, że w tej twórczości jest jeszcze bardzo wiele rozdziałów, które myślę, że przez większą część polskiej publiczności nie miały okazji jeszcze być odkryte. To są między innymi wczesne prace Warhola związane z ilustracją, także projektami komercyjnymi, które Warhol wykonywał dla magazynów, czy ilustracje do, do książek dla dzieci. Wiele tutaj takich smaczków z, jeszcze z lat pięćdziesiątych, czyli właśnie z tej pierwszej dekady takiej aktywności twórczej Warhola pokażemy. Ale są to też różne wariacje tych motywów, które znamy właśnie z tych najbardziej znanych dzieł, czyli puszka zupy Campbell's jest na naszej wystawie, ale w niecodziennych odsłonach, podobnie jak wizerunek Marilyn Monroe. To, co myślę, że jest wielkim wyróżnikiem tej wystawy, to jest piętro poświęcone sztuce wideo Warhola, które udało się stworzyć dzięki współpracy z Andy Warhol Museum w Pittsburghu. To jest wyjątkowa współpraca i dzięki wypożyczeniom z tej instytucji możemy pokazać polskiej, poznańskiej publiczności pracę na przykład z serii Screen Tests. To jest jedna z największych serii wideo Warhola, która liczyła kilkaset filmów. My pokazujemy trzy wyjątkowe wideoportrety, między innymi wideoportret Salvadora Daliego, więc serdecznie zapraszam na to piętro. Myślę, że tutaj jest bardzo wiele wątków, bardzo wiele faktów i mitów, które, które można odkryć również na naszej wystawie. Tutaj w pierwszej sali um, widzowie będą mogli zobaczyć taki rozbudowany timeline, oś czasu, która obrazuje wydarzenia z życia prywatnego Andy'ego Warhola, przeplatane tymi wydarzeniami z jego tego życia oficjalnego jako, jako artysty, jako ikony bohemy lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych i osiemdziesiątych Nowego Jorku. I tutaj właśnie te początki myślę, że są bardzo interesujące, bo była to po prostu osoba niezwykle utalentowana, która bardzo szybko pozyskała intratne zlecenia właśnie dla magazynów modowych czy dla publikacji książkowych, później okładki winyli, których tutaj mamy całą pełną kolekcję jego, jego projektów. I równolegle do tej działalności graficznej, komercyjnej zaczęła się kształtować działalność artystyczna, która rozwijała się bardzo blisko różnych celebrytów nowojorskich, którzy zaczęli być bywalcami pracowni Warhola. I on z osoby, która była absolutnie zafiksowana na, na punkcie sławy gwiazd filmowych, on jako dziecko wycinał zdjęcia ulubionych aktorów i aktorek z magazynów, nagle zaczął obracać się w ich towarzystwie. I później rozpętała się maszyna, która napędzała, jedno napędzało drugie. Andy Warhol, sławę Andy'ego Warhola napędzały znajomości ze znanymi osobami, ale działało to też w drugą stronę. To znaczy on kreował gwiazdy, o tym jest na przykład jego projekt, czyli magazyn Interview, który Którego okładki pokazujemy na, na wystawie, za moimi plecami ten, ta niesamowita kolekcja. To jest projekt, który właśnie też służył temu, żeby kreować nowe osobowości, wprowadzać je do tego głównego obiegu, więc właśnie ten temat sławy, wizerunku i tego, że Andy Warhol sam w sobie był dziełem sztuki, które tworzył na bardzo różne sposoby, jakby to, jak kreował swój wizerunek, też, też w treści wystawy będzie można prześledzić. Myślę, że Stary Browar to jest niesamowity kontekst do pokazywania twórczości Andy'ego Warhola i myślę, że bardzo by mu się spodobało, że Galeria Popkultury, która jest zlokalizowana w pobliżu sklepów znanych marek, to jest kontekst, który idealnie pasuje do tej twórczości. Wystawę otwieramy dzisiejszym wernisażem, ale potrwa ona długo, do końca lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, więc serdecznie zapraszamy do zwiedzania galerii od wtorku do niedzieli w godzinach dwunasta dwudziesta. Czasu będzie sporo, więc można zajrzeć nawet kilka razy do nas.